No właśnie, chciałbym wam dzisiaj zadać tytułowe pytanie, jak to jest z tymi lotniami? Przy okazji replaya bitwy na Ark Royalu, którego bohaterem jest Cliff 49 z klanu Arka. Zobaczcie, losowanie całkiem przyjemne, szóstki, piąteczki i to tyle. Jak to jest z tymi lotniami? Ja niestety lotniami nie gram, można powiedzieć, prawie w ogóle. Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta, dlaczego nie gram. Bo po pierwszych ekscytacjach tą nową mechaniką, obecnie jest ten gameplay po prostu dla mnie nudny. Robimy cały czas praktycznie to samo. Bierzemy samoloty, lecimy, zrzucamy i kwestia tego, czy stracimy wszystko, czy jeszcze mamy opcję powtórz zrzut, ewentualnie wracaj na lotnisko, wybierz kolejne samoloty i do widzenia. Tutaj ładna pierwsza krew, ogólnie bitwa będzie naprawdę świetna, jeśli chodzi o względy obrażeń, względy expa, będzie się działo. Jeśli chodzi o w zasadzie lotnisko, to naprawdę warto samą bitwę zobaczyć, jak najbardziej zapraszam. A przy okazji, dzięki temu, że bitwy na lotniskach trwają troszkę, będę miał okazję z wami porozmawiać, bo chciałbym poznać wasze zdanie. Wiem, że są praktycznie dwa obozy, jeśli chodzi o lotniska. Obóz, który uważa, że wywalić w ogóle lotniskowce, znerfić to do zera, i jest drugi obóz, który uważa, że obecne lotniska powinny dostać buffa. Ja jestem bardziej za tym drugim obozem. Uważam, że obecne lotniska mają naprawdę ciężko, żeby zrobić jakiś konkretny wynik. Zazwyczaj jest to takie męczenie po prostu swojego celu. Zrobić dewastę to już w ogóle uchodzi prawie że z naprawdę mega wynikiem, <laughs> że tak powiem, oprócz oczywiście detonacji. Trzeba się naprawdę namęczyć, co nie zmienia faktu, że wpływ na bitwę mogą mieć, jeżeli lotnisko jest ogarnięte, potrafi mieć naprawdę duże i tu chodzi m.in. o spota, o wykorzystanie tego tak zwanego fear factor, jeśli chodzi o dedeki, krążowniki, czy nawet czasami nawet i pancerniki. Takie jest moje zdanie, a ja chciałbym poznać wasze. Wiem, że tam może być gorąco w komentarzach, liczę się z tym, bo myślę, że będę miał was właśnie takich, będę miał na pewno osoby, które są za tym, żeby je nerfić i są takie, które uważają, że powinny dostać buffa. No cóż, właśnie o to chodzi na tym kanale. Miałem dzisiaj nagrywać kolejnego białego kruka na kanał, <laughs> ale doszedłem do wniosku, że raz, Ark Royala na kanale jeszcze nie było. Dwa, sprzedał się tak beznadziejnie, że coś czuję, że niedługo sam będzie białym krukiem Ark Royal i to między innymi chodzą takie pogłoski, to nie są potwierdzone plotki, to są tylko plotki, chciałem zaznaczyć, że WG doszło w końcu do wniosku, że Ark Royal sprzedał się beznadziejnie, czyli coś z tymi lotniskowcami jest nie bardzo. No niestety przy Ark Royalu nie popisali się za bardzo. Mamy tutaj lotnisko szóstego poziomu, zobaczcie, z samolotami z poziomu czwartego. No bez jaj. To jest lotnisko, które losuje na ósemki i latacie czwartotierowymi samolotami. Poważnie? No nie bardzo to wychodzi.
Chciałem tylko zauważyć jeszcze, że to jest powtórka, także nie ma tutaj celowników, są tylko tak, jakby mogliście już zauważyć, sekundy się pokazują zamiast samego celownika. No niestety, jakie powtórki takie mamy, nic na to nie poradzę. Fajnie tutaj Cliff gra drużynowo, zostawia myśliwce bardzo dobrze. Obecnie te myśliwce to też jest patologia straszna. Nawet jeżeli je zostawimy, to w zasadzie, szczerze powiedziawszy, myślę, że nawet Mikołaj I, który ma tam, zadaje 3 obrażeń <laughs> swoją pelotką, jest w stanie zniszczyć wszystkie te no, myśliwce, które zostawiamy. To znowu ładny frag. A Kasta, nie wiem dlaczego kolega się nie dymił, nie kombinował, przecież Brytolem mógłby się pobawić troszkę dymem. No i przede wszystkim wydaje mi się, że tutaj sporo ludzi narzeka na lotniskowce, którzy właśnie tak grają dedekiem. Gościu raz był pomiędzy dwoma kapami, po co? Bez sensu. Jeżeli mamy lotnisko w teamie, jeżeli mamy lotnisko po drugiej stronie, staramy się trzymać naszym niszczycielem blisko naszych, żeby mieć osłonę przeciwlotniczą. Jeżeli nie jesteśmy w stanie schować się w dymie, tak żeby go wykorzystać dobrze, no to po prostu musimy uciekać i trzymać się naszych, spotować im, działać. Jeżeli zbliża się lotnisko, to po prostu uciekać pod ich pelotkę i wtedy będziemy w stanie zrobić znacznie więcej, bo kolega podpłynie raz, może nawet drugi i trzeciego razu już nie podpłynie, bo straci tyle samolotów, że jemu się to nie będzie opłacać, atakowanie niszczyciela. Dobrym sprawdzianem dla lotniskowców, zwłaszcza 10 tieru, obecnie są rankedy według mnie. Sam osobiście nie gram, ale że tak powiem z wrodzonego, może nie tak niewrodzonego, ale z takiego, nie wiem, powinności, wiem, że słabo to brzmi, ale jednak zbieram sobie feedback wasz, jeśli chodzi o rankedy i jak to jest z tymi lotniami. I tam przede wszystkim widać, że system, który miał zmniejszyć tego skill gapa, czyli wymagalność tak jakby skilla do gry lotniami, tak naprawdę niewiele to zmieniło. No może tam trochę, troszkę się to poprawiło dla co po niektórych, ale mimo to widać to tam, gdzie ogarnięty gracz na lotniskowcu jest w stanie nie dość, że nawet na przegranej zachowa gwiazdkę, to jeszcze pociągnie drużynę do wygranej, będzie odpowiednio spotował, właśnie zajmie się tym dedekiem drugim, tu wrzuci pożar, tam trochę zaleje i robi nie dość, że wynik, to jeszcze jest w stanie wygrać rankingową razem z pomocą, a gracz nieogarnięty, gracz, który, no nie wiem, jak nie chcę mówić tu brzydko, nazywać takich graczy, no ale powiedzmy uczących się gry, no ale no nie uczymy się gry na 10-tierowym lotnisku, w dodatku grając rankedy, no nie oszukujmy się. Nie, no nie tak to powinno działać. No cóż, czekam na wasze komentarze, dajcie znać, co myślicie, a tutaj starczy już mojego pitolenia. Zobaczymy, jak się rozkłada bitwa, a bitwa widzicie, że rozkłada nam się dosyć remisowo, chociaż mamy dwa kapy, które zaraz środkowy będziemy tracić. Nasi się tutaj uzbierali na tym A.
Na szczęście już po dedekach nasz zginął, przeciwny też, w zasadzie był tylko po jednym. Zostało nam trochę tych okrętów do poobijania. I teraz będzie klepanie damage'u. I to jest kolejna rzecz. Obecnie lotnisko potrzebuje tak naprawdę, żeby bitwa trwała długo, żeby zrobić obrażenia. Znaczy nie tak, może nie tak. Podzielimy to na dwie kategorie. Jeżeli gramy drużynowo, tak jak dzisiaj Cliff, to musi mieć długą bitwę, żeby zrobić obrażenia. Jeżeli chcemy grać typowo pod obrażenia, czyli walić dedeki, walić krążowniki, atakujemy pancerniki, palimy, zalewamy i nara, no to ta bitwa może być już troszkę krótsza, no nie? Ale tutaj, jeżeli chcemy grać pod drużynę, to jednak potrzebujemy, żeby ta bitwa trochę trwała, bo musimy popolować, poświecić i tak dalej, i tak dalej. Wesprzeć ogniem przeciwlotniczym, stawiając myśliwce, gdzie trochę to trwa. Płynie sobie Włoch, zebrał od nas bombami. W międzyczasie już dwa fragi, jak ja sobie gadałem, 42 tysiące już naklejone. Tutaj mamy mało synchroniczny ogień przeciwlotniczy, czyli zebrało nam się tu. Będzie frag? O kurde, nie. Ale chyba pożar dokończy, tak? Dokończy, dawaj, dawaj, ktoś nam dobije. Nie, jest frag numer 3. Super. Nasi w końcu po mozolnym przejęciu A zaczęli się ruszać. Wypływają z tego, czas się trochę postrzelać, pobić z innymi. Przy <laughs> okazji przypominam, podsyłajcie bitewki, e-mail w opisie. Jak zawsze fajne, epickie, jak najbardziej jestem otwarty. Wiem, że chwilę się u mnie czeka, ale mam nadzieję, że mi to wybaczacie. Staram się wybierać te najciekawsze, jak tylko mam chwilę, taką jakby przerwę w obowiązkach, a pomiędzy takim standardowym programem wydawniczym, że tak to nazwę. Oj, tam mogą być ładne cytadele, niestety nie udało się w tą AOB, tam były chyba przebicie na wylot. Staram się nagrywać. Wiem, <laughs> znowu się rozkojarzyłem i znowu zmieniam temat za tematem. Ładnie tutaj Cliff fokusuje AOB, to jest bardzo dobry AOB na szóstym tierze. Potrafi naprawdę, nawet zostając właśnie tak na takich 3000, w zasadzie to czymkolwiek nawet zostaniemy na jednym HP, to i tak siłę ogniową mamy cały czas taką samą. No i tak, mamy fraga numer 4, jeszcze jeden i będziemy mieli Krakena. Zostało pełno pancerników, czyli teraz czas na robienie obrażeń nadszedł. Mamy Niemca. <laughs> Przepraszam, ale zawsze jak mówię mamy Niemca, to mi się kojarzy, nie, w sumie nieważne. <laughs> Zobaczymy, ile torped będzie w celu, on dosyć powoli płynie, myślę, że mogą być 3. Właśnie plusem Ark Royala jest to, że ma 3 torpedy, a nie dwie. To jest chyba jedyne lotnisko na szóstym tierze, które ma 3 torpedy, może zrzucać. Mówię wam, dawno nie grałem. Ostatnią bitwę, to chyba w tamtym tygodniu była jedna bitwa na Graf Zeppeliny zagrałem, który tam dostałem tego czarnego. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moją przygodę z lotniskowcami. Wcześniej, bardzo, bardzo wcześniej, ja chyba w drugiej aktualizacji po tym, jak wyszły lotniskowce, to trochę pogrywałem, a tak to zero. Mamy zalanie, nie wiem, czy tam kolega, chyba nie, chyba przy pierwszym zużył RK, nie pamiętam, czy przy pierwszym ataku było zalanie, czy nie, w każdym razie pracuje, ładnie nam, dobrze, niech się zalewa. Tutaj mamy Fuso, ciekaw jestem, gdzie ten Ranger uciekł, tam gdzieś mam nadzieję, że uciekł. To jest właśnie drugi plus dobrej lotni, która stara się płynąć za drużyną. Tutaj możecie zobaczyć, jak ładnie Cliff cały czas ciśnie ze swoimi. Nie został na respie, tylko rusza się. Tu Fuso się fajczy. No ta ilość bomb jest naprawdę fajnie to wygląda, ale czas lotu i zobaczcie, 8 braków penetracji. To i tak fajnie, że 6 aż wpadło w cel. To już jest spoko. No niestety Ark Royal nie ma łatwego życia. Są osoby, które robią wyniki, ale to są głównie wyniki na szóstkach, ewentualnie bardzo, bardzo wyskilowane, przefarcone na ósemkach. To już jest naprawdę, naprawdę szacunek dla takich gości. Mamy kolejny pożar na Fuso. Ogólnie szacunek dla tych, którzy grają tymi lotniami, bo wytrzymują. Ja nie wiem, jakoś nie przekonuje mnie obecnie ten... Sama mechanika naprawdę, nie zrozumcie mnie źle, ona mi się podoba, fajnie i ten, tylko no, tak <laughs> jak w sumie powiedziałem na początku, było dosyć nudnawe. No i mnie strasznie denerwuje, to widać też na lotniach, strasznie mnie denerwuje, gdy ekipa nie ogarnia, jakoś wpływa mi to strasznie na... Zresztą no sami możecie widzieć, tutaj Cliff no dwoi się i troi, zaraz może będzie piąty frag. Obrażenia może 80 tysięcy, no w sumie to już jest raz, dwa i frag. Niestety nie udało się, oczywiście 3 bez zalania, ale za to mamy wsparcie, a bo Fuso puściło naprawkę. Czyli zaraz będzie poprawka z torped i teraz myślę, że będzie Kraken, jeżeli tylko nikt nam nie zgarnie, bo tam już lecą pociski. Na szczęście się udało, to z Nowego Jorka było chyba. Idą torpedy raz, no będzie frag, tak jest, mamy Krakena zrobionego 97 tysięcy szóstką na szóstki i piątki, taki wynik to jest naprawdę dużo. Pamiętajcie, że jeżeli im niżej nas wylosuje, tym mniejsza pula HP tak naprawdę pływa. Także to trzeba mieć też na uwadze. Widzę, że Cliff szykuje się do kolejnej zmiany miejscówki. Bardzo dobrze, teraz trzeba się przybliżyć do przeciwnika. Został nam Iron Duke, New Mexico oraz Ranger. Jeszcze trochę HP pływa, jeszcze trochę szans na zrobienie co nieco jest. Zobaczcie też uwagę, zwróćcie, że te UI w powtórkach no, wymaga sporo tak naprawdę uwagi. Zmian, no nie oszukujmy się, trzeba tu trochę coś tu pozmieniać. Pamiętam to, co zaraz jak wyszły lotniskowce, no rekord na Hakuryu były po pół miliona się robiło obrażeń. U mnie na kanale jest coś w okolicach 400 tysięcy, to już stara bitwa, to było zaraz po tym jak wyszły i był mega niezbalansowany, ładowało się tam tymi torpedami, no zresztą no 500 tysięcy, pół miliona obrażeń zrobić, <laughs> to trzeba, wtedy pamiętam Bartek, zresztą Bartek robił to obrażenia nawet na starych lotniach, W kompilacji, która to była druga chyba kompilacja na kanale, tam jest sporo urywków z Devast, jeżeli chcecie zobaczyć, jak kiedyś grało się lotniskowcami, jest fajna, śmieszna kompilacja na kanale. Nie pamiętam dokładnie, jaki był tytuł, to już było bardzo dawno temu. Postaram się znaleźć i wrzucić w komentarze dla kogoś zainteresowanego, jak to wtedy ładnie wpadały Devasty, jak wtedy lotnie były niezbalansowane, a nie to co teraz. Teraz lotnia to tak naprawdę takie smyranie po... <clears throat> No właśnie. <laughs> No i to, co mówiłem, bierz samoloty, doleć na miejsce, zrzut, podpal, zalej, uderz, powtórz, cały czas to samo. No cóż, co tu mogę więcej dodać? Ark Royalem starałem się ugrać coś ciekawego, żeby to pokazać jeszcze zaraz po tym, jak wyszedł, żeby zrobić taką, wiecie, recenzję z krwi i kości, ale <laughs> najnormalniej w świecie nie mogłem. Losowało mnie cały czas na te ósemki. Raz chyba wylosowało mnie na same szóstki, to team zagrał tak beznadziejnie, że chyba nie zdążyłem nawet uciec. Taki był rush gruby przeciwnika. To wtedy no, po drugiej stronie mi się wydaje polosowało naprawdę koksów, bo zrobili naprawdę mega fajny rush. Wtedy sporo pochwałek poleciało w ich stronę. +1 porozdawane, wtedy mi się chyba skończyły nawet, to była jakaś ostatnia bitwa tamtego dnia. Mamy duży, duży kaliber, w międzyczasie było zalanie na New Mexico, było zalanie na Iron Duke'u, ładnie było tutaj rozrzucone te torpedy. Dziwne, New Mexico dysponuje całkiem fajnym ogniem przeciwlotniczym. Możliwe, chyba że to jest, nie pamiętam, ile New Mexico miało na stoku HP. Możliwe, że to jest jeszcze stokowe New Mexico, także możliwe, chociaż on tutaj trochę strzela. Nie wiem, nie będę się... Nie, to nie jest stokowe New Mexico. Stokowe New Mexico ma te swoje wieżyczki fajne. I mamy fraga numer 6. Został nam jeszcze Iron Duke plus Ranger. 140 tysięcy HP już na naszym koncie. Minuta 20 do końca. Ja się nagadałem, zaczyna mi powoli wysychać w gardle. Będzie... Nie, fraga na pewno nie będzie, ale mamy pożar. Ciekaw jestem, bo chyba ten Iron Duke zużył R-kę, także ten pożar chyba popracuje. Tak? Nie, nie, nie. Nie, jednak nie. A dziwne, przecież on miał zalanie dopiero co. Ciekawe. Dobra, została nam niecała minuta. O, no i dobra, by tyle widzieli Iron Duke'a. Został nam Ranger. 144 tysiące zrobione. Jeszcze szansa na ostatni atak, 40 sekund do końca. Dawaj, dawaj Cliff. Jeszcze po kropelce. Nie, dobra. <laughs> Dobra, bo się robi sucho. Usycha mi w gardle. I zobaczcie, bitwa długa. W zasadzie 30 sekund, bo kapy myślę, że szybciej. Długa, zostało 3 na 1, naprawdę wyrównana bitwa. Co ciekawe, to właśnie takich bitew potrzebujemy jak najbardziej. Fajnie tutaj ugrane, chłopaki przecisnęli od lewej do prawej, zrobili, o, ale tam zebrał tej ręce. O, jest jeszcze szansa na siódmego fraga. Mili państwo, czyli, dobra, poszły torpedy, dawaj, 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 ale tam idzie ogień, Jezu. Raz.
Dwie będą. Raz, dwa, trzy. Jest frag. Przejdziemy do podsumowania. Piękna bitwa, 153 tysiące zrobione, prawie 9 tysięcy expa, prawie 658 tysięcy zarobione. Ładnie, Kraken, duży kaliber, pierwsza krew oraz wsparcie, 7 fragów. Wow, gratuluję naprawdę bitewki. Zobaczcie, 2,5 tysiąca podstawowego expa. Szóstką na szóstki i piątki. Naprawdę koks wynik. Gratuluję bitewki. Wielkie dzięki za podesłanie. Jeśli chodzi o rozkład obrażeń, mamy tutaj 27 tysięcy z bomb, 86 z torped, 2000 z rakiet, no i mamy trochę zalania i pożarów. Zrobione, przepłynięte, zobaczcie, prawie 40 km, czyli ruszamy się, nie stoimy na kapie. Mamy tu jakieś modyfikatory na 305, 500 486, czyli ładny zarobek, no ale przy tym expie to zarobek musiał być. No i oczywiście wielkie dzięki dla Cliffa, bo podesłał swojego kapitana. Kapitan taki bardzo typowy, jeśli chodzi o lotniskowce, sprawdza się na Ark Royalu jak najbardziej. Tylko na grafce po linie budowałbym pod dodatkową, ale to taki śmiechu, śmiechu, hehe. No cóż, Cliff, naprawdę wielkie, ogromne dzięki za podesłanie. Gratuluję bitewki. To by było na tyle ode mnie. Jak zawsze czekam na wasze komentarze i do usłyszenia. Hejo, pa, pa.